E-kurs naturalnego planowania rodziny według metody profesora Recera. Odcinek czwarty. Jak śledzić płodność, obserwując zmiany śluzu szyjkowego? Nie ma co ukrywać, że każdy z nas jest największym ekspertem w sprawach własnej fizjologii, gdyż jej obserwacje, nawet całkiem mimowolnie, prowadzi praktycznie codziennie. Niestety, często nie przykładamy do tego wagi, a szkoda, bo poprzez zmiany fizjologii organizm przekazuje nam często bardzo ważne i użyteczne informacje. Nie inaczej jest w sprawach płodności. Wystarczy odrobina wiedzy i ciekawości badacza, aby sygnały przekazywane przez własny organizm doskonale wykorzystać.
Przeanalizujemy teraz wspólnie, jak obserwacja śluzu szyjki macicy może nam pomóc w ustalaniu czasu płodności. Śluz szyjkowy jest to wydzielina wytwarzana przez gruczoły szyjki macicy pod wpływem estrogenów. Rolą śluzu jest między innymi zmiana środowiska w pochwie z kwaśnego na zasadowy, aby umożliwić plemnikom przeżycie w narządach rodnych kobiety. Śluz jest objawem warunkującym możliwość zapłodnienia. Jednocześnie jest możliwy do zaobserwowania na zewnętrznych narządach płciowych. Kobieta widzi i odczuwa brak lub pojawienie się śluzu oraz może określić jego cechy. Ucząc się właściwej interpretacji objawu śluzu szyjkowego, sięgamy często do porównania z wodą. Woda to symbol życia, jest niezbędna dla wzrostu i rozwoju. Podobnie pojawienie się śluzu, szklistego, płynnego, dającego uczucie mokrości i śliskości, wskazuje na dni szczególnej płodności. Kiedy występuje jedynie uczucie suchości lub brak odczucia wyraźnej wilgotności, poczęcie jest prawie niemożliwe. Przypatrzmy się, jak w cyklu miesiączkowym może zmieniać się obraz śluzu. Na początku cyklu, po miesiączce, większość kobiet nie obserwuje śluzu. Może wtedy wystąpić odczucie suchości. Na skutek wzrostu poziomu estrogenów przez ścianki pochwy do jej wnętrza przesącza się osocze, które przemieszczając się daje uczucie bulgotania, delikatnego spływania, wilgotności wewnątrz pochwy. Rosnący poziom estrogenów powoduje pojawienie się śluzu. Początkowo śluz jest biały, lepki. W miarę zbliżania się jajeczkowania staje się rozciągliwy, szklisty, przypominający surowe białko jaja. Daje odczucie mokrości i śliskości. Nagle uczucie śliskości znika, a śluz staje się gęsty, nieprzejrzysty, lepki i dość szybko zupełnie zanika.
Spójrzmy na przykładową kartę cyklu. Cykl rozpoczyna się pierwszego dnia krwawienia miesiączkowego, które oznaczamy zarysowaniem kratki pionowymi kreskami. Zarysowanie całej kratki oznacza dni o większym krwawieniu. Zarysowaniem połowy kratki oznaczamy dni mniejszego krwawienia. Po miesiączce może pojawić się uczucie suchości, które oznacza się symbolem S U. W następnych dniach odczucie suchości zwykle znika, ale niekoniecznie zaraz po zniknięciu odczucia suchości od razu pojawia się odczucie wilgotności. Czasem nie ma żadnych specyficznych odczuć. Sytuację taką oznacza się symbolem braku odczuć, czyli nic nie widzę, nic nie czuję. Nasza karta obrazuje, że następnego dnia pojawiła się wnikliwa obserwacja, czyli odczucie wewnątrz pochwy, przypominające bulgotanie, spływanie, ale bez obecności śluzu na zewnątrz narządów płciowych. To odczucie oznaczamy symbolem W. Rosnący poziom estrogenów spowodował pojawienie się śluzu, którego obecność zaznaczamy dużą literą S. Pierwszy pojawiający się śluz był mętny, lepki. Jego cechy wpisane zostały na dole karty. W miarę zbliżania się jajeczkowania śluz stawał się coraz bardziej rozciągliwy, przejrzysty, przypominał swoim wyglądem surowe białko jaja kurzego. Pojawienie się śluzu jak białko jaja oznaczone zostało symbolem B J. Następnego dnia nadal utrzymywał się śluz najlepszej jakości. Kobieta zanotowała odczucie śliskości. Z dnia na dzień odczucie śliskości znikło, a śluz stał się znów gęsty, nieprzejrzysty, lepki. W następnych dniach śluz całkowicie zniknął i nie pojawił się już do końca cyklu. Dla naszych obserwacji szczególne znaczenie ma znalezienie ostatniego dnia ze śluzem relatywnie najlepszej jakości. Ten dzień nazywamy dniem szczytu objawu śluzu i oznaczamy go symbolem dużej kropki. Przypatrzmy się teraz, według jakich zasad wyznaczamy dzień szczytu objawu śluzu. Aby wyznaczyć dzień szczytu objawu śluzu, musimy nauczyć się rozróżniać śluz dobrej jakości i śluz gorszej jakości. Śluz przejrzysty, szklisty, bardziej rozciągliwy, przypominający białko surowego jajka, czasami bardzo rozrzedzony, płynny lub dający samo tylko odczucie mokrości śliskości, to śluz dobrej jakości. Mętny, nierozciągliwy, gęsty, lepki, kleisty, białawy, żółty to śluz gorszej jakości.
Proponujemy teraz Państwu krótkie, utrwalające ćwiczenie. Państwa zadaniem będzie wybrać cechy śluzu dobrej jakości. Następnie lektor poda właściwą odpowiedź. Rozpocznijmy. Śluz jak białko jaja. Białawy, żółtawy. Odpowiedź: śluz dobrej jakości jest podobny do białka jaja.
Płynny, jak krem, grudkowaty. Płynny to cecha śluzu dobrej jakości. Mleczny, szklisty. Śluz dobrej jakości jest szklisty. Dziękujemy za wykonanie ćwiczenia. Utrwalili Państwo sobie dzięki niemu cechy śluzu dobrej jakości oraz zapoznali się z charakterystycznymi dla metody Rötzera oznaczeniami.
Podsumujmy. Śluz dobrej jakości jest podobny do białka jaja, B J, płynny, P Ł, szklisty, S Z K. Należy pamiętać, że również samo odczucie mokrości, śliskości wskazuje na obecność śluzu lepszej jakości, M S. Prosimy wskazać dzień szczytu śluzu. Przypomnijmy, że za dzień szczytu śluzu uznajemy ostatni dzień relatywnie najlepszego śluzu. Dzień ten oznaczamy symbolem dużej kropki. Ostatni dzień śluzu jak białko jaja jest dniem szczytu. W tym cyklu w ogóle nie pojawił się śluz dobrej jakości. Dlatego dniem szczytu będzie ostatni dzień śluzu białawego, który jest w tym cyklu dla tej kobiety relatywnie najlepszy. Dniem szczytu będzie ostatni dzień śluzu dobrej jakości, to jest dzień ze śluzem szklistym. Obserwacji objawu śluzu dokonuje się przy każdej wizycie w toalecie. Należy papierem toaletowym przetrzeć raz zewnętrzne narządy płciowe w okolicy przedsionka pochwy. Dobrze wybrać papier grubszy, pięciowarstwowy, bezbarwny, nie za miękki, mniej chłonny. Na takim papierze łatwiej zauważyć śluz. Obserwacji śluzu dokonuje się cały dzień, co jakiś czas reflektując się, co czuje się u ujścia pochwy, na przykład przy chodzeniu. Sucho, nic, wilgotno, mokro oraz za każdym razem podczas korzystania z toalety. Wieczorem zapisujemy najbardziej płodny objaw śluzu, który pojawił się danego dnia. Na przykład rano śluz był białawy, wieczorem płynny. Zapiszemy płynny. Czy już czujecie się badaczkami własnej fizjologii? Jeśli nie, to koniecznie spróbujcie się nimi stać.